Dzisiaj na zawodach stoczyłem 5 walk, tak, w sumie 5 walk, dwie w swojej kategorii. Pierwszą wygrałem dość szybko duszeniem, drugą niestety przegrałem no, z zawodnikiem z Anglii, od Brawlers Teamy. No tak trochę niefortunnie, przeszedł mi kartę, punkty, przegrałem. I później w Open miałem kolejne 3 walki. To już podszedłem do tego bardziej na luzie, bo no wiadomo, że jak się tam przegra w Open, to nie jest to, co kategoria wagowa, więc no w Open udało mi się wygrać dwie walki i w trzeciej walce przegrałem. W finale Absoluto no miałem bardzo ciężkiego i dobrego przeciwnika. Tak naprawdę nie liczyłem tutaj na zbyt wiele, po prostu chciałem jak najwięcej się ruszać, jak najwięcej pokazać w tej walce, starałem się nie zostać zdominowanym przez przeciwnika. No i na szczęście mi się to udało, no tam powalczyłem. Był moment, w którym złapał mi dosiad, ale udało mi się z tego wyjść. No myślę, że to była dobra walka. Zawody bardzo mi się podobały, wszystko było dobrze zorganizowane. No nie wiem, no byłem tu tylko dzisiaj, no tak naprawdę nie zauważyłem żadnych popsutek, nie wiem, jak to wyglądało wczoraj, no ale dzisiaj wszystko szło sprawnie. Sędziowanie też z tego, co widziałem, było bardzo dobre, nie widziałem tam żadnych kontrowersyjnych decyzji. No ogólnie zawody bardzo na plus. No to już w sumie chyba drugie zawody organizowane tutaj przez Kubę i bardzo dobrze mu to wychodzi. Mam nadzieję, że będzie ich więcej. Co do przyszłych planów, to no teraz skupiam się na MMA. 26 listopada mam walkę w Bellatorze z Filipem Noverem. No i głównie teraz moje przygotowania będą skierowane właśnie na tą walkę. No, na razie odpuszczam brazylijskie jiu-jitsu i chociaż tak naprawdę to jiu-jitsu od jakiegoś czasu już, odkąd się dowiedziałem o tej walce, jest tak gdzieś tam na bocznym torze. Cały czas to robię, ale nie jest to jakiś priorytet. No i teraz tak, no, przygotowania do walki, później wyjazd do Brazylii i po walce znowu wracamy do brazylijskiego jiu-jitsu i przygotowujemy się na Mistrzostwa Europy w Lizbonie. Wybieramy się z Maćkiem Polokiem do Brazylii, trenować brazylijskie jiu-jitsu z najlepszymi. Przez pierwsze trzy, jest taki plan, że przez pierwsze 3 tygodnie będziemy trenować Gordo Jiu-Jitsu, później Zamierzamy wybrać się do São Paulo, do Michaela Langiego. Jak tutaj był w Polsce na obozie, złapaliśmy z nim kontakt, to powiedział, że jak będziemy w Brazylii, żeby się odezwać, że bardzo było fajnie, jakbyśmy tam przyjechali. No więc zamierzamy skorzystać i poćwiczyć najpierw Gordo Jiu-Jitsu, a później do Langiego, tam z Michaelem Langi, z jego bratem. Myślę, że będzie. Więc jest idealne miejsce, w którym można się przygotować pod kątem brazylijskiego jiu-jitsu. Dziękuję sponsorom, firmie Manto i firmie Fight Quest. No tak naprawdę dzięki nim jestem w stanie cały czas trenować bez żadnych ograniczeń. No. Dziękuję za wsparcie finansowe i materialne i dziękuję również trenerom, kibicom, którzy podczas walki finałowej dzisiaj bardzo mnie dopingowali. No i dziękuję za to.